To, co mnie zaskoczyło, to co ludzi zaskoczyło najbardziej, to te duże przynęty, tak? Powyżej 40 cm przychodzili wędkarze, brali to do ręki i twierdzili, że na to się nie da nic złapać, tak? No i ja jestem innego zdania. Wszystko jest kwestią przekonania się do przynęty, czy ona jest skuteczna, czy nie. Wielkość świadczy o jednym, o selektywności, tak? Ta przynęta, jak widzimy, no, jest potężna, tak? 40 cm, waga też słuszna, no ale to jest przynęta na te duże ryby. No nie zawsze one występują w polskich wodach, natomiast warto je próbować, warto je testować, no bo kto nie próbuje, ten po prostu nie wygrywa. Taka jest nasza dewiza. Kolejną przynętą, którą prezentowałem naszym klientom, jest to śledź herring shad w różnych ubarwieniach i jak widzimy również przynęta duża, duża na duże ryby, tak? Nie należy się tego bać, trzeba po prostu próbować, zakładać, no i szukać tej swojej wymarzonej ryby, bo w końcu po to jesteśmy wędkarzami, że szukamy tych największych ryb, największych okazów, tak?
Mamy kilka nowości, jeżeli chodzi o tematy stricte karpiowe w marce Prologic. Tutaj mamy dwa tematy. Jednym z nich jest bardzo stabilny, mocny stojak Quadret Spot. Jest kilka opcji rozłożenia tego stojaka. W komplecie są dwa zestawy nóg. Są to standardowe, krótkie nogi, tak jak tutaj widzimy z tyłu, które można zastosować z przodu i postawić go zupełnie płasko w poziomie, oraz dodatkowe duże nogi, które powodują to, że stojak możemy ustawić pionowo. To się przydaje przy łowieniu w rzekach, przy łowieniu z wywózki, czy też przydatne to jest dla wędkarzy, którzy łowią z plaży również. Stojak bardzo mocny, stabilny, wykonany z lekkich materiałów, trwałych, z wieloma opcjami regulacji. Kolejną nowością w dziedzinie sygnalizatorów mechanicznych jest produkt, który nosi nazwę Wind Blade Indicator. Jest to rodzaj sygnalizatora swinger, hanger. Właściwie można go postrzegać i jako swinger, i jako hanger. Jest to tyle ciekawy, że można regulować siłę napięcia tego sygnalizatora. Może pokażmy z tej strony. Poprzez regulację kąta ustawienia tej poprzeczki. W tej chwili swinger hanger charakteryzuje się bardzo niewielkim napięciem. Jeżeli chcę go zwiększyć, ustawiam mechanizm pod innym kątem, stabilizuję pokrętło blokujące i w ten sposób zwiększam siłę napięcia tego sygnalizatora. Produkt bardzo ciekawy, innowatorski. Myślę, że będzie się cieszył dużym powodzeniem w tym sezonie. Dodatkowa jego zaleta, tak jak sama nazwa mówi, Wind Blade, czyli odporność na podmuchy bocznego wiatru. Specjalna płaska konstrukcja powoduje to, że jest on stabilny i nie poddaje się zbyt łatwo podmuchom bocznego wiatru.
Przynęta, która zrobiła wielką furorę na targach, crayfish, czyli raczek, tak? Naturalny modeling, skanowanie przynęty, naturalny ruch tej przynęty, tak?
Macie nasze katalogi?
Duże zainteresowanie, bardzo, bardzo przynęta łowna. W górnej części znajduje się komora powietrzna oraz w szczypcach, co powoduje przy zatrzymaniu, że okoń ustawia się do pozycji do ataku, tak? Przynęta w dwóch wielkościach, 12,5 oraz 8,5 cm ze specjalną główką, która w wodzie, tak jak wspomniałem, ustawia ją do pozycji do ataku. Cztery kolory, trzy naturalne, sprawdzają się praktycznie w każdych warunkach. I na rzece, w jeziorze, w dużych i małych zbiornikach. Daje się prowadzić dosyć szybko, pod skokami. Najważniejsze jest to, aby po prostu uruchomić tą górną część szczypcy, tak? Szczupak, który czy sandacz będzie atakował, ma to Utrudnione, że zawsze przynęta ustawia się pionowo i hak mamy ustawiony do dołu, czyli każdy atak kończy się zacięciem. Jest to takie dosyć ciekawe rozwiązanie w tej przynęcie, tak?
W jakiej cenie te raczki?
Raczki sprzedawane są w paczkach po 4 i cena przynęty za sztukę wychodzi około 10 zł.